Siemaneczko, witajcie. E, Pod ostatnim odcinkiem wbiliście sto sześć łapek w górę, co daje wam dziesięć skinów na giveawaya. Nie będę ukrywał, że zrobiłem już opening z Keydropa e, pod tego giveawaya, więc mam dla was skiny. E, aczkolwiek nie wstawię tego odcinka, bo był strasznie długi, strasznie przeciągany, mm, bez sensu i ciężko by to wyglądało, żeby po prostu tak to ciąć. Mm, również z Comment Pickera było ciężko wybrać zwycięzców, bo niektórzy nie mieli w ogóle trade linka, niektórzy w ogóle nie podawali, w sumie tylko skomentowali, że fajnie, że nowi i tak dalej, ale nie brali udziału w giveawayu. Więc po prostu wstawiam wam teraz screena, e, z wygranymi i zaraz po zmontowaniu filmu będę wysyłał skiny. A tymczasem przejdźmy sobie na Hellcase'a tym razem. Mamy pięćdziesiąt dolarków do wydania. Oczywiście to są wszystko moje pieniądze, nie mam żadnych, e, umów, kontraktów, e, ze stronkami. Nie reklamuję, nie chcę, żebyście wpisywali żadne moje kody, ani tak dalej. Nie naganiam was do kupowania, e, w-, do wpłacania pieniążków, do otwierania, bo moim zdaniem to jest jeden wielki przekręt i jeśli chcecie naprawdę fajne skiny sobie zorganizować czy coś, to otwierajcie albo w grze, a no, możecie liczyć na farta, tak jak ja, no ale cóż. Eee, tak, co jeszcze chciałem powiedzieć? Eee, albo po prostu wpłacajcie sobie na stronki, które typowo sprzedają skiny, nie? Typu tam, nie wiem, Skin Baron czy coś takiego. Tam wpłacajcie sobie pieniążki i bezpośrednio za tą kwotę możecie sobie wybrać skiny, które chcecie. Ani liczyć na farta, ani po prostu być bez większych strat. Ok, a tymczasem mamy pięćdziesiąt dolarów, więc przejdźmy sobie... Mm, no właśnie, do czego? <laughs> Tego nie przemyślałem, szczerze mówiąc. Otworzyłbym sobie chętnie jedną skrzyneczkę Dream i zobaczył, co z niej poleci, ale no, byłby to bardzo, bardzo szybki opening, podejrzewam, więc, y, tak średnio. Zobaczę sobie, co jest w tej skrzyneczce Onyxia. E, Okej, są fajne skiny. Mm, nie mamy większości z nich, więc nawet jak trafisz i to, to jakieś te sk-, te zdro-, fu, skracze, zdrapki czy coś tam się zbiera. Więc, e, nawet jak gówno by dropło, to przynajmniej tego skina nie mam, więc otwórzmy sobie na pewno jedną taką skrzyneczkę. Wydaje mi się, że nic z tego nie mam. No zobaczymy. No tak średnio bym powiedział, już miałem nadzieję, że ta kosa dropnie. sześć osiemdziesiąt, no jesteśmy dziesięć dolarów w plecy, więc ciężko. Spróbujemy sobie jeszcze raz otworzyć. Jak będzie gówno, no to będzie trzeba coś pokombinować.
Znowu to samo. Mhm. Okej, może na upgrade coś siądzie z tego. No już nie mamy nawet na trzecią skrzyneczkę. E, A W P Case. Bardzo popularna. <laughs> Sama A W P. Dobra, spróbujmy sobie jedną otworzyć. Może dwie zobaczymy. Podejrzewam, że nic fajnego mi nie dropnie z tego. No właśnie. O, dwa dolary z czterech. To i tak nie jest najgorzej. Kurwa. Dobra, otwórzmy sobie jeszcze jedną. A W P nigdy dość. sześć dolarów. O, i dostaliśmy scratcha od, też od tego Fever Dream. E, no dobra, dwa dolary do przodu było, no ale nas to specjalnie nie urządza. Otwórzmy sobie to może... Co to jest? Jaki wysyp tutaj tego wszystkiego jest. Aha, to jest bitwa, to nie, dobra. W bitwie się nie będziemy bawić. Hmm. Kurde. Mamy osiem dolarów. Pootwieramy sobie może jakieś tańsze skrzyneczki i zobaczymy, co z nich po prostu będzie wypadało. E, fu, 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 fu. Mm. Battle Creams. Co tutaj jest? A, to bitwa. Dobra. E, kurde, ciężko rozpad. Powinni to jakoś oznaczyć, że któreś są od bitew, a któreś można otwierać. E, Ranger. To też jest bitwa. Co jest? Nie mam takich już skrzyneczek do normalnego otwierania? Bitwa, no dobra. Dodaj do bitwy, zobaczymy, no. Dodajmy sobie dwie takie. I nie wiem. Może z dwie takie. O trzy, niech będzie. Yy, może coś nam się trafi. Jedną taką. Ile tu już jest? Dwa dolary. Zróbmy sobie za trzy. Damy sobie dwie takie jeszcze już. Dobra. Publiczna. Dwóch graczy. Otwórz bitwę. Dobra, w tym czasie... Dobra, już ktoś w sumie rozpoczął, więc okej. Zobaczmy. W sumie fajny sposób, tylko że albo wygrywasz, albo przegrywasz. No póki co prowadzę i to sporo. O, wyrównuję się pomału, ale nadal prowadzę. No kurde. No, coraz bliżej jest ten gościu, nie powiem, zero przecinek trzynaście centów. No i przegrałem, nie? Przegrałem na bank.
Ja pierdzielę. No nie no. Porażka. No i przegrałem. No. Ajajaj, dobra. To to też trochę takie bez sensu było. Ale czemu pieniądze mi nie zniknęły? Było chyba osiem dolarów. Nie wiem, dobra. Mm, w porządku, może Suncase? O, te można już otwierać. W porządku, to otwórzmy sobie. Musicie mi też wybaczyć, że tak długo już nic nie było. Ale kurczę, brak totalnie weny, nie? Grałem sobie troszkę w tym czasie. Wbiłem kałaszka nawet, ale już się z niego wywaliłem. O, ciężko. Już się z niego wywaliłem i znowu mam G cztery. Także jak jeszcze dzisiaj pogram i znowu się powywalam parę razy, to będę miał G trzy. I wrócimy, że tak powiem, do, do początku, nie? Także nie wesoło. <clears throat> No, nie powiem, że jestem zadowolony z tej skrzynki, znaczy z tej stronki, bo nie jestem. Ile mamy? trzydzieści osiem centów. Czy, czy, czy tego Milspeka można chociaż normalnie otworzyć, czy tylko bitwa można otworzyć? Spoko, to sobie otworzymy, żeby zjechać praktycznie do zera, bo z tego co kojarzę tutaj nie można sobie dodawać balansu do ulepszania. A pójdziemy sobie na upgrade. Mm. Zróbmy sobie może osiem dolarków z tego. Spróbujmy. Bo chociaż chyba będzie za mało. Ta chyba będzie maksymalny poziom. No. Zróbmy sobie dziesięć w takim razie. A, takiego kałaszka mamy w sumie. E, taki gloczek bym, bym spoko przygarnąłbym. I siedzi, siedzi gloczek, spoko. Gloczka już mamy. Spróbujemy sobie teraz zrobić może dziewięć. I zróbmy sobie... Czy ja mam jakieś ładne P dziewięćdziesiąt? Nie kojarzę. A to ze Star Treku, to sobie zróbmy. Wleś, wleś, siedzi, ok. Mamy już dwa fajne skiny w miarę. Yy, A W P. Tą A W P zróbmy sobie chociaż no coś jakby... <laughs> Kurczę, no. Nie wiem jeszcze jakie skiny tak naprawdę wybierać, bo wszystkie kojarzę.
A kurczę... Teka chyba nie mam żadnego. Tylko czy ja korzystam z teka? Nie korzystam w sumie, ale w Star Treku, więc spróbujmy sobie go zrobić. Stój, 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 stój. Dobra, nie, nie weszło. sześć. Zróbmy sobie może osiem z tego dolarów. Magiem na pewno nie gram. Zróbmy sobie S G takie w Star Treku. Siedzi, ok. No problemu. Spoko. Nie wiem, dwa pięćdziesiąt, chociaż sobie zróbmy z tego Galila. Tylko zróbmy sobie może... Może Cyrex wejdzie. Chociaż to pięćdziesiąt procent to, to wątpię. No, spróbujmy. I siedzi, o dziwo. Ok. Z beretek zróbmy sobie taką hydrę. Co ja robię, co ja robię, co ja robię? Beretki, beretki właśnie. Z beretek zróbmy sobie... Kurczę, sześćdziesiąt siedem centów, nie wiem, od dolara sobie pójdziemy, zobaczymy. Tam P dwieście pięćdziesiąt taką mam. Kurde, no zróbmy sobie shotguna, bo do shotgunów w sumie nic nie mam. Nie mam żadnych skinów do tego. No i chyba nie będę miał. <laughs> Okej. Okay. Z tego zróbmy sobie może... Nie no, dwa to za dużo. A w sumie... Bizona sobie zróbmy, spróbujmy. Na bank nie wejdzie. No, tak myślałem właśnie. Dobra. Nie wiem, zróbmy sobie też jednego dolarka może. U M P w Star Treku. U M P-kiem gram dosyć często. Chyba nie mam go w Star Treku. Spróbujmy. A co tam? Hmm. No i lipa. Chyba na tym w sumie skończymy. To, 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 to w ogóle nie wiem. Na co to zrobić? <laughs> sześć procent. Lol. Bym się śmiał, jakby weszło. No. Kurczę, czy jest sens? dwadzieścia, trzydzieści dolarów, dwadzieścia dolarów straty i tak mamy. Eee, dobrze mówię. O. Niecałe dwadzieścia dolarów. To dwa pięćdziesiąt w sumie nam nic nie zaszkodzi. No zawsze może być na plus. Zróbmy sobie może za czwóreczkę coś takiego. Kurczę, no. Dosyć ładny jest ten, ten S G Cyrex. No, czy jest na coś lepszego? Autoszmatą nie gram. Chyba nie ma sensu. Nie ma większego sensu. Po co przegrywać wszystko, nie?
Chyba że... Ale chyba na tej stronce nie można wszystkiego dodać. No, nie można tak jak na Keydropie, że można sobie dodać kilka. Niestety, bo mogłybym się pokusić nawet o kosę. To by było ciekawe dosyć. To jest akurat fajne w Keydropie teraz, nie? Że można się o kosę pokusić, jak ma się kilka słabszych skinów. Dobra, spróbujemy sobie je wysłać. Zobaczymy, czy, czy po prostu przyjdą. No już widzę, że tego P dziewięćdziesiąt nie ma. I czego jeszcze nie ma? Czekaj, spróbujemy. A można zamienić? Można zamienić. Hmm. Na skauta spróbujmy. Przecież to jest no, ze stratą sześćdziesięciu centów. Ale czemu nie? Tylko teraz... Aha, dokonaj wypłaty, okej. No to chyba jest. Dobra. W takim razie tego S G też nie ma. osiem. No tu nic specjalnego w sumie nie ma. Aha, można odświeżyć, dobra. Ojej, ale to ceny to, to chyba ich pojebało z tymi cenami tutaj. No z cenami ich tutaj boli naprawdę. Nieco powyżej to zrobię sobie tego maka. Nie no kurwa, to, to jest dolar czterdzieści mniej. Tak nie może być, nie? Nie dajmy się oszukiwać. No, kurde. Tam był Dragonfire. Dobra, mam do odebrania już te trzy niby. Ale kurczę. Ja chcę coś, co się będzie opłacało, nie? Nie wiem, czy taką M-kę mam, czy nie. Minimal wear. Dobra, no ale to już się opłacało, jest bo czterdzieści centów do przodu praktycznie. No i niby poszło, dobra, spoko, zaraz zobaczymy. Kurczę, no i <clears throat> niestety S S G jeszcze nie przyszło. Niby jest do odebrania, ale nie ma go w ofertach. Także troszeczkę lipa.
Bo odebrałem już Glocka, S G i M-eczkę. A S G nadal nie przyszło, S S G, więc poczekamy jeszcze chwilkę i dam wam znać. Dobra, no i przyszła oferta. Także już sobie odbieramy ostatniego skinka i jest spoko. Tak. No i mamy ładne S S G w końcu. Jak nasz ekwipuneczek. No, jakoś dużo wartości się nie zwiększył, co jest w sumie dziwne. Bo tutaj na stówkę powinno się zwiększyć, jak nic. Ponad. No ale... A, no i w tym openingu z Keydropa w sumie tylko mi się udało zgarnąć Akacza. Także tego. E... No i tak, na pewno mam skinów dla was troszeczkę. Nie będą to drogie skiny, wiadomo, będą to losowe, jakieś tańsze. No nie, nie możecie oczekiwać ode mnie, że będę wam rozdawał skiny po trzy dychy czy coś, bo żeby robić takie openingi, to muszę mieć efekty te, tego, co robię po prostu. Także cieszcie się z tego, co jest, <laughs> bo zawsze mogło być gorzej, nie? W ten sposób powiem. Ale ten gloczek mi się bardzo podoba. Dobra. No to co? Tyle, tyle by było w sumie. Ym, jutro, może pojutrze wpadnie Frag Movie. Także trzymajcie się, dzięki, że oglądaliście. Zostawiajcie łapki, koniecznie suby, bo z tego co patrzyłem, to prawie osiemdziesiąt procent oglądających, przynajmniej poprzedniego odcinka, ee, nie subskrybuje kanału, także było chyba sto, tysiąc sto wyświetleń, a no wiecie, a nie mam nawet tylu subów, także pozdro. Trzymajcie się, hej.